Oficer prasowy Komendy Wojewódzkiej Policji w Rzeszowie zaprezentował się już w nowym umundurowaniu. Nowe uniformy otrzymali także funkcjonariusze drogówki.
Mundury otrzymali wszyscy policjanci podkarpackiej drogówki. Kolejną grupą funkcjonariuszy, którzy założą nowe granatowe stroje służbowe, będą dzielnicowi, a jeszcze prawdopodobnie latem Wydział Zaopatrzenia wyda nowe zestawy ubiorcze policjantom ogniw patrolowo-interwencyjnych. I tak zakończy się pierwsza transza wymiany umundurowania na Podkarpaciu.
Nowe mundury nawiązują do poprzednich, są jednak ładniejsze i, co ważne, bardzo funkcjonalne. Do lamusa odeszły spodnie prasowane na kant.
Całkowicie znika z policyjnych mundurów stosowana przez lata gabardyna. Tkanina ładna na defiladę, ale zupełnie niepraktyczna do pracy w terenie. Tkanina, która mięła się, którą trudno było utrzymać w czystości, no i która krępowała ruchy policjanta. W tej chwili naszą odzież szyją renomowani producenci odzieży w Polsce. Są to projekty wypracowane przez miesiące testów, bowiem zanim mundury weszły do produkcji, prototypy były testowane przez policjantów w szkołach. Wszelkie mankamenty, jakie pojawiały się podczas testowania, trafiały do projektantów i projektanci na bieżąco te felery usuwali. Tak więc to, co w tej chwili policjanci otrzymują, to wynik pewnego progu satysfakcji wypracowanego w testach w normalnej policyjnej służbie.
Najbardziej spodobał się projekt studentów Łódzkiej Akademii Sztuk Pięknych. Uwzględnił wszystkie postulaty policjantów, którzy otrzymali na razie wersję letnią.
Na części umundurowania zimowego Komenda Główna ogłosiła przetarg. Po jego zakończeniu policjanci uzupełnią swój stan posiadania, a więc dostaną zimowe kurtki, zimowe spodnie, dojdą jeszcze inne elementy umundurowania, na które trwają przetargi. W tej chwili policjanci są umundurowani do pracy w miesiącach letnich, a więc otrzymali spodnie, trzewiki służbowe, koszule z długim i z krótkim rękawem, a także letnie kurtki, czapki bejsbolówki.
Do 2013 roku nowe umundurowanie otrzymają wszyscy policjanci.